Cześć! Tematem tego odcinka będzie nalewka ze śliwek. Mam przygotowane bardzo dorodne, zdrowe śliwy i zaraz zrobimy z nich nastaw. Jakie śliwki wybrać? Najlepsze opinie tradycyjnie mają węgierki dzięki intensywnemu aromatowi i smakowi. Oczywiście można eksperymentować także z innymi odmianami. Ja mam właśnie węgierki. Śliwki oprócz doskonałego smaku mają także bardzo cenne właściwości dla naszego zdrowia. Przede wszystkim zawierają dużo błonnika i regulują trawienie. Nalewka ze śliwek też będzie miała takie działanie. Do przygotowania nalewki będziemy potrzebować 3 kg śliwek, kilograma cukru, po 1 litrze spirytusu i wódki, a także rodzynki, suszone śliwki i laskę wanilii. Umyte śliwki najpierw trzeba wypestkować, ale uwaga, nie wyrzucaj pestek. Zostaw 10, bo przydadzą się nam do nalewu. Przygotowywane w ten sposób śliwki wrzucamy do słoja. Dodajemy też pestki, które wzbogacą smak nalewki. Teraz jeszcze dorzucamy 10 suszonych śliwek i 4 łyżki rodzynek. Wszystko najpierw zasypujemy cukrem, a potem zalewamy spirytusem. Tak wygląda mój słój. Teraz odstawiamy go na 4 tygodnie. Nalew pięknie pachnie śliwkami. Teraz trzeba odlać płyn, a owoce zalać tym razem wódką. Odlewamy naciąg do mniejszego słoja i zamykamy go szczelnie, aby alkohol nie odparowywał. Do owoców dodajemy laskę wanilii i zalewamy je wódką. Słój zakręcamy i odstawiamy na kolejne 2 tygodnie. Minęły 2 tygodnie i czas się znów zająć nalewką ze śliwek. Mamy 2 słoje. W tym słoju jest nasz pierwszy nalew. Jak widzicie, na dnie zebrało się sporo osadu. W drugim słoju są owoce ponownie zalane wódką. Trzeba teraz odcedzić śliwki i połączyć oba płyny. Odcedzam owoce przy pomocy sitka.
Odcedzony płyn wlewam z powrotem do słoja i dolewam nasz pierwszy nalew. Oba nalewy są połączone. Teraz zostawię je na jeden dzień, aby się przegryzły i aby cały osad znów ułożył się na dnie. Jutro zajmę się filtrowaniem i butelkowaniem nalewki. Minął dzień i zobaczcie, oba nalewy już się dobrze połączyły, a osad jest na dnie słoja. Teraz mogę przefiltrować nalewkę i użyję do tego rurki, takiej samej jak używa się do wina. Zleję klarowną część nalewki z nad osadu. W ten sposób zaoszczędzę sporo czasu. Resztę płynu z osadem trzeba już tradycyjnie przefiltrować przez gazę albo przez bardzo gęste sito. Niestety filtrowanie zajmuje sporo czasu, ale to ono decyduje o ostatecznym wyglądzie nalewki. Nalewka jest przefiltrowana. Oczywiście ten proces można powtórzyć, aby była jeszcze bardziej klarowna. Jeśli tego jednak nie zrobimy, po jakimś czasie na dnie butelki może się odłożyć trochę niegroźnego osadu. Teraz jest też ostatnia okazja, aby sprawdzić smak nalewki i ewentualnie go jeszcze poprawić. Dla mnie bardzo dobra, wyraźnie czuję się śliwkę i nutkę śliwki suszonej. Moim zdaniem nic nie trzeba zmieniać, a będzie jeszcze lepiej za pół roku. No i wreszcie mogę przelać nalewkę do butelek. Wybrałem parę różnych butelek z asortymentu Chomika. Ta nazywa się Moskwa i moim zdaniem do nalewki ze śliwki będzie świetnie pasować. Wyszło mi około 3 litrów nalewki ze śliwek. Pięknie się prezentuje w tych butelkach, prawda? A tymczasem daj łapkę w górę pod filmem, subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Do zobaczenia.